Oto historia tego przesłania, relacja Neale'a Donalda Walscha. A więc utrzymuje pan, że odbył bezpośrednią rozmowę z Bogiem. Proszę nam zatem powiedzieć, co Bóg ma do przekazania światu. Moim rozmówcą był światowej sławy gospodarz jednego z najpopularniejszych porannych programów telewizyjnych, a pytanie, które mi zadał, było najbardziej doniosłym pytaniem, jakie można sobie wyobrazić. Mógłby pan to streścić w jednym lub dwóch zdaniach? Dodał. Mamy 30 sekund. W mojej głowie rozpętał się zamęt. W jaki sposób miałbym w ciągu 30 sekund przedstawić kwintesencję tego, co Najwyższy chce obwieścić światu? I nagle, w jednej chwili usłyszałem w swojej głowie odpowiedź Boga. Mrugnąłem i wypowiedziałem słowa, które zaskoczyły nawet mnie samego. Właściwie to wystarczą mi do tego 4 słowa, odpowiedziałem. Prowadzący uniósł brwi, przez nanosekundę zdradzając niedowierzanie, a następnie z kamienną twarzą zwrócił się do kamery. A zatem, panie i panowie, człowiek twierdzący, że utrzymuje kontakt z Bogiem, przekaże teraz państwu jego przesłanie dla świata. W 4 słowach. Wiedziałem, że oglądają mnie miliony widzów na całym świecie. Miałem szansę przekazać najważniejsze Boże przesłanie liczbie osób przekraczającej tę, do której, jak do tej pory sądziłem, byłbym w stanie dotrzeć przez całe swoje życie. Patrząc prosto w kamerę, powtórzyłem słowa, które przed chwilą otrzymałem. Zupełnie mnie nie zrozumieliście. Na podstawie książki Neale'a Donalda Walscha, co powiedział Bóg.